Gramy w Brawl Stars. Ze mną jest koleżanka, tylko gra w inną grę. Boże, co tutaj się dzieje? Dobra. Ała.
Damcia, my nagrywamy. Nie, my nagrywamy.
A tutaj, ej, tutaj jest trzeci ten odcinek.
Na żywo? Mhm. Znaczy teraz widzowie ciebie słyszą.
Nie na żywo.
Fajnie. Ej, Domcia, napiszesz mi to hasło?
Tylko mnie.
No co to?
Weź włącz to, weź włącz to. I włącz to. Posłuchaj. Czekaj, podgłoś. Nic się nie słychać, więc... Dobra.
Czemu?
<laughs> Dobra. A, Barley zginął.
No tutaj mi napisz.
Koks. Normalnie koks.
Ej, Domi, tutaj mi napisz.
Dobra, zmienimy postać.
Ale Natalki? Natalki? Nie. Tak, na Natalki, na Natalki.
To by było dobre, jakby teraz dropnął nam Maxik.
No, Max jest już szedł, jeśli...
Zobaczcie, tutaj jest moje konto. I drugie. I patrzcie, co dropnąłem.
To jest Max.
Więc... A i zachęcam, żebyście wpadali do naszego klubu.
Mhm.
Bo jest kozacki.
To musisz mi dodać.
A ty jesteś.
No bo ja na razie nie wiem.
Dobra, dalej gramy.
Mogę?
Poczekaj, poczekaj.
No daj, no daj, no daj.
Dobra.
Mogę?
Poczekaj.
Nie, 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 nie.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie, nie.
Poczekaj chwilę, do cholery. No.
Co zrobić? Możesz nagrywać.
Dobra. Teraz zagramy w Call of Duty. Kozacka giereczka.
Teraz my sobie podgłośnimy.
Za niedługo będziemy sobie nagrywali z MSP.
Tak. Sobie podgłośnić, więc chwileczkę. Jeszcze muzykę wezmę. To będziecie też słyszeć.
Wpadajcie do Smajslowa i dajcie mi chrupkę. Do Damiana.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tutaj. Tutaj. Jeśli możesz. Jest, tutaj.
O mój Boże.
Nie mogę, dobra.
Jak ja po
To pa.